My do Błońska dojechałyśmy, nie? Ja teraz pół godziny wracam w drugą stronę.
Rodzinkę Klaudii poznać czas, mama Grażynka wita was. A teraz słodycz życia cel, oto przed wami mała Nel. Oskara już mogę wam przedstawić. Z nimi będziesz bawić się, dobrze będziesz bawić. Klaudia ma to coś, co przyciąga wszystkich. Przy niej mija złość, uśmiechem łączy bliskich. Klaudia i Oskar, Nel i Grażynka, zgrana ekipa, spoko rodzinka. To jest Klaudii świat i ten świat ma piękny skład.
Nie jest dobrze i lepiej nie będzie, <laughs> powiem. Muszę zaraz się obudzić, więc platforma.
Bluetooth mode. Bluetooth device is ready to pair.
Teraz mi się Nel obudzi i tyle z tego będzie. No dobra, zaczynamy wibrację. Tak, parę minut. No niestety muszę tak codziennie rano zacząć, bo inaczej moje nogi by wyglądały jak... Poza tym by mnie bolały.
Let's go!
Tak mi się nie chce. Nelinia, przyniosłaś sobie materac? <laughs> Pikabu. Halo! Proszę pani. Ćwiczy pani z nami? Dzień doberek. Ktoś tu przyszedł z własnym materacem? Czy co? <laughs> Mać. Słoneczko wstało, jest pięknie i cudownie. Gdzie ty jedziesz?
Do Świętego Mikołaja.
Panie Józku, sprawdzimy,
Naprawdę?
Do wioski.
nurkujemy razem. Woda z lodem, razem nurkujemy i sprawdzimy. Ręczniczek, y, asystentka ręczniczek!
I...
No szybko, go, go!
Jezu, widzicie, co tu się dzieje z rana? To jest moja laluna.
Panie, panie Józku, pan...
A maseczkę masz przygotowaną?
No to za chwilę. Robi pan tak, tak?
Nie ma innego, jest ten.
W lodzie.
Mało.
Jeju.
Proszę.
Dobra, pakujemy się. Mama jest. Wszyscy są. Koti, pa! Koti!
Koty!
A gdzie on się pewnie kąpie? Dobra. Kasia, ucałuj synunia, dobra? Pakujemy się. Patrzcie, cały bagażnik.
Tu, tu mam tu takie.
Mamo, jeszcze czapki. Masz jeszcze czapki. Mhm.
O Boże, to się nie
Ekipa. Nel do mnie mówi: mamo, ty powiedz pani, żeby ci szybko zrobiła ten makijaż, bo my już jedziemy i nie będziemy czekać na Mikołaja. Jeszcze wiecie, jak to jest? E, nie dość, że spóźniona, pierwszy raz tutaj nie miałam miejsca pod samym wejściem, tylko musiałyśmy jakąś ulicę obok zaparkować i to zawsze tak jest. Jak się śpieszysz, chcesz być szybko, e, po prostu na czas, to jeszcze ci los po prostu nie sprzyja. Dzień dobry, my całą ekipą do was. Dzień dobry.
Cześć!
Cześć.
Cześć Gwiazdo, dzień dobry. Cześć Myszak.
Dzień dobry powiedziałaś?
Nie. Rozbieramy się?
Jeszcze zawstydzona jest dzisiaj, jakiś ma różne ten.
Co? No to chodź, daj kurteczkę, my ci powiesimy. Co ty na to?
Ty u fryzjera jesteś? Przycinasz włosy jeszcze? No szok, widzicie jak się załbałaś? Ale ekstra, akceptuję tą fryzurę piękną. Patrzcie, co tu się odchodzi. My miałyśmy szybko jechać. Ojej, ty też jesteś na make-upie? Patrzcie, ja już jestem gotowa. Bieg, bo jesteśmy, słuchajcie, w niedoczasie. I proszę bardzo, można obudzić się o piątej, wstać, poćwiczyć, ogarnąć, a i tak jestem w niedoczasie. No to jest hit. Ja bardzo rzadko się <laughs> spóźniam. Wszyscy gotowi? Pasy zapięte? Tak. Dobra, jedziemy! Halo?
No.
Jesteś gotowa na wioskę Świętego Mikołaja?
Aha, no. No i, a co, ty już jesteś tu?
Nie, w sensie jestem jeszcze w ogóle przy, na, przy Wisłostradzie.
A, dobrze. W każdym razie, na, i on nie będzie wiedział, bo tego nie ma na mapie, słuchaj, tej drogi. E, I on się od, od tego, jak zjedziesz, to od razu tam zjeżdżasz na Zakroczym i jedziesz kawał prosto i on się dopiero odblokuje na pierwszym rondzie, wiesz?
E, jedziemy i jedziemy.
Jedziemy, tam jedziemy, tak?
Tam, tak. Drugi zjazd.
Gabi jest nawigatorem.
Gabi jest nawigatorem, ponieważ wcześniej zbłądziłyśmy i Klaudia z winy niczyjej, tak.
Koniem. Z winy niczyjej, z winy trasy. Tu?
Tak.
Na Warszawę?
Tak mi każe jechać.
Na pewno?
Tak.
Będziemy się cofać znowu?
Ja nie wiem, czy ja bym nie wolała już tymi wiochami jechać, wiecie? No wpisałam w mapę. Ale już wcześniej miałyśmy też wpisane w mapę.
Gabi, wszystko jest w twoich rękach.
To jest właśnie najgorsze.
Ty szukaj. Ty szukaj. Dzień dobry, czy jest pani gotowa na wioskę Świętego Mikołaja?
Jest pani gotowa na wioskę Świętego Mikołaja?
He?
Tak jest. Czy jest pani ciepło ubrana, żeby dupka nie zmarzła?
Jak na razie pacha mi się poci w futrze i tym super sztucznym sweterku, ale dupka podgrzewa się w fotelu.
Wiem, mi też.
No normalnie nie uwierzycie. Gosia do mnie dzwoni i mówi, słuchaj, jak ci będzie w nawigacji pokazywało tak, że nawigacja się gubi, to ty musisz jechać prosto i wtedy nie patrz na to i skręć na Zakroczym.
Nie ma zjazdu, minęłyśmy go.
No nie, było trzy kilometry za Zakroczym.
<laughs> Tak? Ej, nie, to... No ale zobacz, ale na telefonie...
Ej, ale musimy...
Po prostu wpie... Na telefon... A mi w lewo pokazuje. Ja nie!
I jedziemy. No ja mówię, słuchaj, ale my już tak jedziemy, dobrze, dobrze, trzeba jechać taki, masz dwa pasy. Ja mówię, takie się skończyły roboty. Ja mówię, no tak, tak, to jedziesz, jedziesz. Słuchajcie, my gdzie wylądowałyśmy? W Płońsku? My do Płońska dojechałyśmy, nie? Ja teraz pół godziny wracam w drugą stronę. No przynajmniej Nel mi usnęła, przynajmniej dziecko się wyśpi. Ja mówię, nie no, my tu tak walczyłam po tej Warszawie, żeby nadrobić każdą minutę. Po co ja się jej słuchałam? Po co się pytam? Mama mówi, dobra, najważniejsze, do szesnastej mamy czas, możesz pojeździć w kółko, o szesnastej wioska się otwiera i no, bylebyśmy na Mikołaja zdążyły. Ja mówię, super, tak. Fajnie było wstać po piątej, żeby po Warszawie tak sobie pojeździć w kółko. Chciałam powiedzieć, że mogłyśmy się spotkać w Gdańsku, na to samo by wyszło.
Tak. Tak, my mieliśmy to samo.
Ale to przez Gosię, a wy przez co? I jeszcze nawigacja mi się w połowie ten.
Okej.
Jak będziemy wracać,
Najważniejsze jest to, że dotarłyśmy.
Dokładnie.
ale nie wiem jak wrócisz do domu.
Pieszo.
Więc będziecie wracać w zimnie. Jakie mamy ładne miejsce. Piękny pokój. Tutaj będziemy robić zdjęcia w tym oknie. Plus jest piękna łazienka. Zastanawiamy się, jak doświetlić i zaczynamy.
Dziubek. Dziubek, do, ale do mnie. Do mnie.
Zrób tak.
Tak. No. Język. Ten goły brzuch, aż mi zimno.
Nelinia, nawet nie wiesz, co to tutaj jest.
Ale co?
Mm.
Proszę, smacznego.
To jest to, czego ty nie lubisz.
Ale może spróbuję.
Nie, nie lubisz.
Może spróbuję.
A przestań, to jest takie ten. Są takie... Mm, mm.
Nie, i tak zjem.
Na pewno?
Tak, tu jest, tu jest cukier puder.
Mm.
Naprawdę. Puder.
Jej, Juniu.
Widelcem mam jeść nawet.
No.
Co jest?
Dzień e, po prostu rozpusty dzisiaj. To jest taki e, owocek. On jest bardzo kwaśny w środku, ale ma dużo witaminy C, więc możesz zjeść.
Nie chcę. Nie lubię.
No dobra.
Z mięty.
O. Miętę lubisz?
Najpierw zaczynam od mięty, potem od pomarańczy, potem od sosu, potem od cukru pudru, a potem od ciasta.
Ja cię, ale masz plan na to. Bierzemy go te kiby!
Co wy tu robicie?
To jest chyba pomocnik Mikołaja.
Ale... A ten renifer ze świętego She's lost.
O! I'm lost.
Chodźcie, pewnie przyjechaliście do wioski? Do wioski przyjechała?
Tak?
Chodźcie.
Przyjechałeś do wioski? Na czekoladę!
Chodźcie, chodźcie. Nawet nie wiem, gdzie was najpierw zaprosić. Tutaj są różne. Pan też, zapraszam tam. Także śmiało, chodźcie.
E, szukamy babci. No dopiero wchodzimy. Patrzcie na to. Grażyna już z kiełbasą przy bigosie.
Ja tu zawiesiłam. Chodźcie, zobaczymy, co jest.
Ona zawsze chodzi jak kot swoimi drogami. Weź tu po prostu z nią pojedź gdzieś.
Kuchnia tuż za tymi drzwiami na wprost.
Gosia, gorące.
Jest tam, myślę, że około trzydziestu metrów.
A kim ja się dzielę?
Także
Uwaga, właśnie dotarłyśmy na Wielką Krokwię, w której e, odbywają się zawody. Czy Gabi, Gosia, czy ja, która z nich dotrze jako pierwsza, która się nie przekoziołkuje za chwilę. Bądźcie z nami, trzymajcie te emocje.
Ej, to się nie ślizga!
Ślizga się!
Z nami nigdy jest normalnie. No. Było emocjonujące.
Uważam, zawody warto zakończyć. Może pamiątkowe zdjęcie na ławce.
Hej. Poczekaj.
Coś mi się wbija w Uśmiech.
Cztery.
Poszły konie po betonie!
Jazda! Jedzie! Nie mam siły! O... Trzeba mieć mięśnie!
A jak było w tych e, wrednych dziewczynach?
Jak to było? Ale to zróbmy ten układ.
A jak on był?
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No, to licz, my bo ciebie widzimy. Raz, dwa, trzy. Ej.
Prawo, lewo, prawo, lewo. Season. Więc grzaniec time.
Merry Christmas!
Widzę to, Artur. Widzę to.
Co widzisz? Czerwoną kropkę, to znaczy, że się rozładowuje. <laughs>
Ale zdjęcie z bałwanem chodź.
Zdjęcie z bałwanem.
A ty?
Tak, musisz być przygotowana, Nelunia.
Chowam telefon.
Ponieważ kto pierwszy dotrze, ten wygrywa pieroga. Trzy, dwa, jeden, go! Szybko!
Ej, gdzie to jest? Tam, tam biegnij!
Ej, dobra! Dziecko spadło! Żyjesz? Tak, dobra, szybko! Uwaga, pierwsi zawodnicy! Trzy, dwa, jeden, go!
Nie wiem! Jeszcze raz!
To jest bardzo złe pomysł.
Jezu, to było gorsze.
Uwaga, puszczam dziecko! Jaki rozpęd!
Tak, tak, już, już, kochanie, chodź, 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 chodź.
Jego.
Drapie, jest jej tak dobrze, że po prostu aż taka mina jest.
Wino.
Nelcia, zobacz.
Ja cię.
Gdzie dziecko jest? Ale on też drapie.
No już. Tak, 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 ona oddaje, ona oddaje, ona oddaje potem.
Pusie.
Tak, kocha, kocha.
Jezu, jakie to jest słodkie.
Ko, kocha, kocha.
Misior słodziak.
Ja mówię, że ona robi, ona mówi, że ona robi, mrówkojada robi takiego.
Jezu. Jaki dzióbek robi, jaki dzióbek, szkodki. No.
Malutko. Taka malutka jest.
Ej, ona jest... Ale czaderska, co?
Jezu, ale wiecie, co to jest takie fajne, że nieraz te takie miejsca, że tak ci ludzie mają te zwierzęta i robią z tego biznes, biznes, a patrzcie na tego pana, on siedzi cały czas i tego konia drapie, bo już wcześniej to wiedziałam i widać, że to jest w ogóle jakaś taka przyjaźń, super to jest.
No. A tamten to jest e, dziewczynka czy chłopiec? Cześć. Gryziesz czy nie?
Nie, nie, one nie gryzą. To jest Magda.
Magda.
To jest Magda.
Cześć, Magda.
Ja w ogóle widziałam na Instagramie, że ludzie niektórzy mają te, te takie konie i tak w domu one wchodzą, w ogóle są takimi...
Ale ona jest taka, że ona e, autentycznie do domu, do domu wchodzi.
No?
Ona wchodzi do domu, no.
Tak?
Tak?
Tak.
Ja cię, ona jest tak
I ja ją,
Ja bym tak chciała.
uczłowieczona.
ja ją e, latem, latem raz ją wprowadziłem, to potem wyjść nie chciała, bo ona, e, tam było jej dobrze, było jej chłodno, a poza tym, poza tym wyczuła, że tam jest jakieś jedzenie, nie?
No tak. No wiadomo. Jedzenie jest podstawą.
Ale to mi się, ale to zdarzało mi się też wprowadzać naprawdę duże konie, normalne duże konie do domu, specjalowe.
Super.
Ja cię.
Tylko mi zaraz włożył nogę w jakiś karton, coś tam, coś tam odwalił. Och, tak, tak, dobrze, jest dobrze.
Powiedz, pa Madzia, konik się tak nazywa.
Wcale nie dziwię. Słodka.
Koń nawet nie chciał nas, na nas popatrzeć, bo pan go tak masował, co nie?
Tak. No, no takie słodkie.
Jak słodko! To jest pomocnica, elfica.
Drogie dzieci, gdzieś zginęły mi składniki na pierniczki.
Lwica!
Trzeba znaleźć.
To chyba sprawka któregoś z elfów.
To chyba sprawka Gosi.
Pomóżcie mi je znaleźć.
Szukamy szybko. Gdzie to może być?
Czy cynamon jest potrzebny do pierniczków?
Szukaj w szufladzie. Pod poduszką?
Poszukajcie go, proszę. Moja pamięć mi podpowiada.
Es em es ona wysłała.
Leole. Nigdzie nie jadę.
Jak upiec pierniczki bez składników?
Mam coś znalazłam.
Co?
Naprawdę?
Wiesz może?
Ja cię. Coś jeszcze, coś.
W biurze i biurze muszą być składniki na pierniczki.
Ne, mam coś. Co to jest? K.
Poszukajcie ich, proszę.
Co? Kaka.
Kakao.
A czy wy też tak jak ja kochacie śpiew?
Co? Kakao?
Chyba jest potrzebna.
Ale gdzie ona jest?
Gdzie jeszcze może być mąka? Nelinia, mąki nam brakuje.
Ej, ty też masz takie Nel, zobacz.
Zastanawiam się, czy nie upiec ciasta dla kolejnych gości.
Tu, zobacz, mama.
Szybki refleks, Wiki.
Ja cię! Znalazłyśmy! Wiadomo, że koło Gosi mąka.
No, mówiłam.
Pokaż jaka.
Wow!
Może to nie jest mąka.
Pokaż.
Proszę.
I takie...
Drogie dzieci, w mojej mikołajkowej bajce. Tak bardzo się cieszę.
Chciałam na nią, sypnęłam na siebie.
Klaudia, lat trzydzieści pięć.
To za karę.
A użymy dubelka, Klaudia?
Nie! Dobra, gdzie te pierniki dają?
Nie ma co.
Co to?
Ha! Nie dzwońcie, zadzwońcie na święta.
Poszukajcie ich, proszę.
O, i dziecko wezmę ze sobą, chociaż dole.
A czy wy też tak jak ja kochacie święta Bożego Narodzenia?
No i super.
A czy ty?
To teraz się y, rozgościł tutaj.
Skąd
Lewo.
One jeszcze nie pracują, odpoczywają, bo musiały tyle prezentów
oni tam?
Nie
zawinąć, wiesz? Pewnie i dla Nelci zawijały jakiś prezent. No. Prezenty.
Elf jeden
N- Nelinia, a ty byłaś grzeczna?
Tak.
Na pewno? I myślisz, że dla ciebie jest ten prezent?
Mhm.
Czy nie bardzo?
Tak.
A były takie momenty, że byłaś niegrzeczna? Żadny? No. Mikołaj słyszy, były czy nie?
Ale co?
Czy były takie momenty, że byłaś niegrzeczna?
Nie.
Powinnaś w polityce <laughs> być.
Piesek słodki.
Ej, tu jest skrzynka listów mikołajowych.
Zobacz, tu można coś napisać, wsadzić list. Cyk! Mikołaj to odczyta, a potem co? Elfy pakują prezenty.
A tu jest mały, piękny elfik.
No. I wiesz, że on ożywa i psoci później? W domu, pamiętasz nam, jak rozsypał nam mąkę? I pierniki zjadł?
Jak?
No w zeszłym roku tak nam zjadł pierniki. On będzie pilnował e, prezentów Mikołaja, okej? No. To idzie w złym kierunku, więc tak kończymy tą mikołajkową opowieść. Jak coś, to zostawcie suba, dajcie lajka albo zadzwońcie. Nie macie numeru telefonu, ale i to i tak zadzwońcie. Pa!
To jest Klaudii świat i ten świat ma piękny skład.